Panie, chcemy ujrzeć Jezusa. Chcemy ujrzeć Jezusa. Słyszymy dziś w Ewangelii taką prośbę skierowaną do apostołów przez Greków, którzy przyszli na święto. Jakiego Jezusa oni chcieli ujrzeć? Piękna prośba, chcemy ujrzeć Jezusa, ale jakiego Jezusa chcieli ujrzeć? Być może chcieli ujrzeć cudotwórcę, mędrca. Jezus odpowiada im: jeśli ziarno pszenicy wpadłszy w ziemię nie obumrze, zostanie samo jedno, a jeśli obumrze, przynosi plon obfity. Jezus mówi o swoim strachu przed ukrzyżowaniem, o swoim bólu, o krzyżu. Jeśli chcemy ujrzeć Jezusa, trzeba patrzeć na krzyż. Trzeba przyjąć krzyż, nieść krzyż. Trudne jest to. My chcielibyśmy też widzieć Jezusa, cudotwórcę i mędrca, tego, który nam błogosławi, który nas pociesza. A może trzeba by bardziej spojrzeć na krzyż Jezusa i być z Nim, i wziąć swój krzyż. Ten czas Wielkiego Postu, który już się kończy, już niedużo zostało, jeszcze bardziej pokazuje nam ten ból Jezusa, ten Jego strach, to Jego przeżywanie, to Jego cierpienie. Może trzeba by bardziej intensywnie być w tym Wielkim Poście teraz, te ostatnie dni, bardziej intensywnie wypełniać postanowienia, więcej się modlić, być z Jezusem i też bardziej cierpliwie, mężnie, odważnie nieść swój krzyż. Może jeszcze coś dodatkowo wezmę jakieś postanowienie albo zacznę bardziej konkretnie wypełniać to, które podjąłem na Wielki Post, żeby ten czas, końcówka Wielkiego Postu było takim konkretnym pójściem za Jezusem, który niesie krzyż, wzięciem, podjęciem swojego krzyża. Niech Pan wam błogosławi na ten dzień i na tę końcówkę Wielkiego Postu w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pozdrawiam serdecznie z Syberii, z Panem Bogiem.